Okej, tak w sumie sobie pomyślałem, że jednak zrobię odcinek. Tylko teraz tak, uprzedzam. Jeśli nie znajdę tego skarbu, to to się nie pojawi na YouTubie, to co teraz nagrywam. Jeśli się pojawi, to znaczy, że znalazłem skarb, więc... Już macie spoiler, czy znalazłem, czy nie, jak coś. Więc ha, ha, ha. Tylko teraz to ja muszę mieć deski... O, właśnie, crafting. No bo ja nie, nie wiem, gdzie może być ten skarb. Mapa mi pokazuje tamtą lokację, ale tam nic nie ma. Nie wiem, czy się uduszę, czy nie. Może jednak nie. No, może nie. Dobra, gdzie jest ta mapa? No mniej więcej gdzieś, ale tutaj już kopałem, no. Weź ty. Weź tu zabunkruj. Tutaj to ja już kopałem. Ale to wskazuje, że gdzieś tutaj to powinno być. Denerwujące. Nie wiem, gdzieś jeszcze bardziej tutaj. Weź ty, zabunkruj się to. Tu jest żwirek. Powinien być kamień. Czekaj! Jest! Udało się! Czyli jednak jest! O Jezu, już tyle szukania. Jednak nie na marne. Teraz... O Jezu! Jale bogactwa! Dwie, dwa diamenty! O Jezu. I to, to ja rozumiem. Wart, warto, warto było szukać. Za takie rzeczy to warto było szukać. Jeszcze skrzyneczkę sobie wezmę. Ej, no warto było. Jak takie rzeczy się dostaje, to warto było. Jak dla pióra. Pióro. No, warto było, ej. I teraz pytanie, czy zmontuję to... Nie, nie chcę mi się aż tak tego montować. No to po prostu będzie inny odcinek i tyle. Pan będzie krótszy. O, to teraz trzeba wracać do domu. Ależ to, dobra, czyli ta mapa jednak y, działa. Czyli ta mapa działa, mamy serce oceanu, dwa diamenty, dużo sztabek żelaza i tak dalej, i tak dalej. Y, tam. Czyli warto było. W sensie szkoda, że nie trzy diamenty, bo wtedy byłby diamentowy kilof, ale dwa to też są bardzo dobre liczby. Liczba. O Jezu, nie.
Odejdź, szkielecie, ode mnie. Yy, to po prostu brzegiem sobie pójdziemy i dojdziemy. Lagi, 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 lagi. Czemu nie miałem... Nagle mam lagi, a wcześniej nie miałem lagów. Halo, dlaczego? Nie da się grać? No proszę, nie chcę mieć aż tak dwóch krótkich odcinków. Czemu? Szybko się... Są lagi. Dlaczego? Dlaczego nagle tak dużo zaczęło się... Co jest w tym miejscu takiego niesamowitego? Nie ma nic niesamowitego, dlaczego nagle mam lagi? Ach. To smutne, to naprawdę smutne, że są takie lagi, bo nie chcę mieć dwóch odcinków trwających nie wiem ile, pięć minut? Ale dlaczego lagi? Dlaczego? Dlaczego? Po prostu dlaczego? Przez cały czas... O, o, nie ma lagów, dziękuję. Przez cały czas nie było w ogóle lagów, a nagle musiało przyjść, no nie rozumiem. Nie no, błagam, nie. Jezu, góry, nie, za, za dużo do renderowania. Uciekam stąd. Lepiej w wodzie się ruszać. Właśnie tu jest dużo spoko gór. Co jest na zewnątrz? Dobra, dziwnie. Żelazo. Nie mam miejsca, serio. Co mogę wyrzucić? Piaskowiec. Nie, to. Okej. W sumie może i szybciej będzie przez nasz tunel. Tutaj wykopany.
Co? Dobra, nieważne, nie, na razie nie będę na to patrzeć. A, bo tam są moje wyrzucone i te... Co? Rozdymka? Dobra, nie, nie. Nie komentujmy. Nie wiem, skąd tam się wzięła rozdymka, ale okej. Eee, ziemia do ziemi. Dlaczego to było oddzielnie? A, i teraz piecyk stawiam tutaj, to tutaj, to tutaj. Czyli mamy na razie taki ekwipunek, tak? Dobra. Eee, drewno, drewno. O, zrobiło nam się tam drzewo. To good. Bardzo good. A, właśnie. Jeszcze jedna rzecz. Ty masz serduszka i ty masz serduszka. I proszę bardzo. Teraz, które? Które na brzeg i jajka robi? Czy na razie trzeba poczekać? Dobra, poczekajmy na razie. A nie, ta już, ta już pędzi, ona, ona na pewno. To pewnie jest ona. Poszukaj piasku, dobra, nieważne na razie. Ała. Ile mam drewna? jedenaście. Nawet okej liczba. Tu jest ewidentnie za dużo tych itemków. Tam w ogóle jest jeszcze wełna? Co? Dobra, nieważne. A... Yy, czekajcie. A pokażę wam trik, którego na pewno nie znaliście z Minecrafta jeden czternaście. Znaczy, osoby, które mają Minecrafta jeden czternaście wiedziały o tym, ale osoby, które nie mają dostępu do Minecrafta jeden czternaście będą bardzo zdziwione tym, co za chwilę zrobię. Ale zrobię to i pokażę wam. Byście mogli powiedzieć wow.
Spójrzcie na to, co za chwilkę stworzę. Wędzarkę. Dokładnie. Wędzarka bardzo, bar, ba, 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 bardzo szybko przetapia. Poka- ale w sensie jedzenie. Pokażę wam na tym surowym łososiu. Wrzucę tutaj surowego łososia i tutaj. Sprawdźmy, w którym szybciej się przetopi. Tutaj już się przetopiło, tutaj dopiero się przetapia. Więc od dzisiaj wszystko pieczemy w wędzarce. No i to w sumie tyle, co chciałem tak pokazać wam teraz. Ach, dobra. Yy, zatem zajmijmy się teraz już budową domku, wystroju i tak dalej. Na razie hall jak zwykle zbudujemy jako pierwszy. Znaczy potencjalnie potrzebuję, wiecie co, ja kiedyś wybiorę się na wyprawę, na live'ie. Tak, live'a zrobię i będziemy tylko i wyłącznie zbierać drewno. To będzie cały live ze zbierania drewna. Albo też zrobię to poza odcinkiem, ale na pewno minimalnie jeden taki live będzie. Bo po prostu potrzebuję bardzo dużo drewna. Dobra, na razie jeszcze nie tworzą jaj żółwich. Pamiętam, jak na serwerze się sprzedawało jajka żółwie. To na początku kupowało, potem się sprzedawało. To były dobre czasy. Dobra. Eee, I teraz tak dalej. Ogólnie jeszcze nie ma jaj. I teraz tak. Tutaj to będzie pierwsza odnoga. I od niej zaczynamy. No na razie mamy tyle i koniec drewna. Mało. Który? Ty masz duży brzuch, czy on ma duży brzuch? Ty masz taki brzuch. Okej, ta ma duży brzuch. Czyli za to trzeba to spędzić. Leć! Leć! Leć do piasku! Patrz, zrobię ci nawet tutaj o więcej piasku, żebyś miała. Proszę, plażę ci zrobię.
No chodź tutaj, taka duża plaża, no pędź, cho... <laughs> Jezus. No tam już całe drzewko się zrujnowało, a tam pojawiło się nowe. Taką dużą plażę dla ciebie zrobiłem, a ty nie korzystasz. Jak ona może? To rani moje uczucie. A w ogóle pszenicę mogę tutaj zasiać. Znaczy trzcinę, nie pszenicę, Jezu. Już słowa mylę. Ty cały czas pod wodą, Jezus Maria, pod wodą można siedzieć. O, jakie dźwięki minecraftowe. Przerażające. A już myślałem. No który to jeszcze raz? No ta. No to pływaj do brzegu. Do brzegu, proszę pani. Zrobiłem pani taki ładny, piaszczysty brzeg. Proszę tam popłynąć. Dobrze, dobrze. No na brzeg piaszczysty, no. Ale jesteś wredna. No na brzeg, no dawaj, please. Może mamy jakoś tutaj przetransportować? Nie wiem. Nie wiem. Nie mam bladego pojęcia. No brzeg, taki ładny brzeg, taki, taki, pie, taki piękny. Taki piękny. Taki piękny, ona nie chce, no. No jak tak można? Nazwa odcinka: taki piękny brzeg.
Taki duży, taki piękny. Jeszcze kwiatka za chwilę tutaj postawię gdzieś. Dobrze, dobrze! No tak blisko! Dlaczego nie? Nie rozkminiam, dlaczego nie. Dlaczego nie taki ładny brzeg? Taki piękny brzeg. W piasku. Tak bardzo. I nic. I nawet nie spojrzy. Tylko leci, płynie, płynie i się odwraca. Ja bym chciał powiedzieć, nie, brzydki. To jest po prostu smutne. To jest po prostu smutne. Chciałbym tak, tak, tak uderzyć, żeby ona wleciała na ten brzeg. Żeby musiała na niego wlecieć. Po prostu taka, taka, po prostu takie niemiłe. Taka niemiła. Nie wejdzie na brzeg, no nie wejdzie. Jeszcze raz, która to? To ty? Czy tak od brzegu do brzegu lecisz i sprawdzasz sobie? Czekaj, tak, bo ona ma brzuch, a ty nie masz brzucha. No weź no. Płyń, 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 płyń. Chodź, zmuszę cię. Żebyś popłynęła do tego brzegu. Zmuszę cię do wyjścia na brzeg. Ale wredna. Tak blisko było. Dlaczego nie?
No i dawaj, dawaj, dawaj. Jesteś, jesteś, to ty jesteś ta gruba? Nie, ty jesteś ten chudy. Chyba. Czekaj, ty jesteś ta gruba? Tak, to ty jesteś gruba. Ale wredna. I się nie słucha. Widziałeś ją? Widziałeś ją? No. Wredno, co nie? Chodź, chodź, chodź za mną. No wredno, co nie? Wredno, no, no. Nawet nie podpłynie. Ja nic już nie mam dla siebie. <sighs> Nie wiem, co mógłbym tutaj zrobić. Nie mam do tego pojęcia. I co, na zły brzeg. Tam masz taki ładny brzeg. Popłyń tam. To popłyń tu, jak tu płyniesz już. Dawaj. Co ci w tym brzegu przeszkadza? Ech, no. No popłyń tam. Tam. No popłyń. Ale bez sens. No nie, no z nią to się nie dogadasz. No z żółwiem to się nie dogadasz, no. Chcesz dla niego dobrze, a to i tak ci nie. Płyń tam już, jak tam. Dobrze! To prawie! Wredny żółw! Ale beznadziejny on jest. Nie chcę mieć takiego żółwia.
No nie popłyniesz do morza, sorry. No piasek, piasek, dawaj do piasku. Bo cię po prostu zamknę w izolatce. I tyle z tego będzie. I dam ci piasek i tylko tyle będziesz miała. Serio, zamknę ci w izolatce. Jak w ciągu dwóch minut nie popłyniesz na piasek, to ci zamknę w izolatce, przysięgam. Nie wracaj się! Płyń już na ten brzeg, jak do niego płyniesz! Zamknę, nie, zamykam cię w izolatce, sorry. Sorry, ale izolatka. Ja chciałem dobrze. Ja chciałem dobrze. W sumie to utop się. Izolatka has... Close. No co? Ale bez sensu. Czyż ten żółw? No, dałem za tyle. Ale to, to nie ma sensu. Dobra, mam nadzieję, że wam się podobało, bo mi się nie podobało, bo beznadziejnie było, bo... No izolatka nie działa. Więc jak dla mnie to, to jest bez sensu. Dobrze, dobrze, top się, top się, top się. O, i są już utopcami. Nie wiem, przynajmniej.
Dostałem złoto chyba. No, kręcie. Siema. No, wre, wredna żółwica to jednak jest, ona jest wredna. O, kolejny. No dobra, to jeszcze raz mam nadzieję, że wam się podobało, bo mi nie. No i to tyle. Do widzenia.